Czemu siedemdziesiąt pięć procent ogłoszeń samochodowych leży i kwiczy? Kiepskie zdjęcia, oto odpowiedź. Zaraz to naprawimy z tymi prostymi trikami. Na pierwszy ogień zafunduj swojemu autku dzień w spa. Ludzie chcą auto za dwadzieścia pięć tysięcy euro sprzedać, a dwadzieścia euro na porządne mycie im szkoda przed ogłoszeniem. Madre de Dios, czyściutkie już w środku i na zewnątrz, jak pupcia niemowlaka. To teraz znajdź dobre oświetlenie. Słoneczko, ale bez przegięcia. Nie rób zdjęć pod światło. Zdjęcia robimy tylko ze światłem. Tak, aby auto było oświetlone, a nie w cieniu jakimś. A już dramat, gdy pół auta w cieniu, a pół w słońcu ktoś robi. Nie rób zdjęć pionowo. To bzdura kompletna. Wszystkie serwisy ogłoszeniowe są poziome. Chcemy widzieć brykę, a nie panoramę Tatr. Żeby ukryć małe ryski, cyknij fotkę z dwudziestu metrów używając funkcji zoom, tak aby wypełnić autem cały kadr. Przed dodaniem zdjęcia do ogłoszenia przytnij albo wykadruj w edytorze jeszcze porządnie, żeby nie było w tle niepotrzebnych rzeczy. Masz większe zadrapania? Pokaż je z bliska na osobnych zdjęciach. Skręć koła felgą do aparatu, a nie oponą, żeby te felgi, co to z Niemiec sprowadzane, było widać. Podkreśl to, co dobre, ale to, co złe, to uczciwie pokaż, albo miej chociaż gotowe do wysłania WhatsApp, gdy ktoś pyta. Zdjęcia silnika, bagażnika i podwozia są bardzo ważne dla niektórych kupujących. Dodaj je do ogłoszenia. Rób takie zdjęcia, jakie sam byś chciał zobaczyć, gdy kupujesz auto. Rozumiecie, że to ważne? Żadnego Photoshopa, żadnej ściemy, tylko prawdziwe foty. A teraz leć i sprzedaj tę furę. Zajrzyj na nasze inne filmiki. Znajdziesz tam porady, jak napisać ogłoszenie, żeby się klient na niego rzucił i jak wycenić auto, żeby nie stracić. Po kolejne auto zapraszamy do nas. CarTigerEu, import aut z całej Europy. Jesteśmy szwedzką firmą, ale działamy w całej Europie.